Pokój Pański, naczynia Boże. Jesteśmy tutaj ponownie z naszym drugim wideo na temat Twojego powołania w Chrystusie. To prawda, zrozumienie kroków i procesów. W poprzednim filmie mówiliśmy o czymś nadprzyrodzonym i bardzo głębokim, o znaczeniu bycia całością z Chrystusem, bycia w pełni w domu, w Bożych obietnicach, a przede wszystkim w swoich marzeniach i celach. Wróg jest przebiegły i nieustannie próbuje skierować nasze umysły na inne cele, które uniemożliwiają nam zwycięstwo. Posłuchaj dzisiejszego nagrania. Mam coś nowego i niezwykłego do przekazania, coś, co może zmienić Twoje życie i sposób myślenia. Chwalmy Pana, gdy się modlę, prosząc Boga, aby wszedł do Twojego domu, do Twojego życia, do Twojego umysłu, przynosząc niezwykły poziom mądrości. Uwielbiajmy Pana tą pieśnią, nie boję się, alleluja, ujawnić moich słabości, wad i upadków. Nie ukryję się, bo przyjaciela znalazłem. Bóg gór jest Bogiem. Gdziekolwiek jest ktoś, kto ogląda ten film, niech dosięgnie go jego łaska. Panie, przyjdź ze swoją silną ręką. Nie wiem, przez co dzisiaj przechodzą, ale błagam Cię, zaspokój potrzeby każdego z nich. Obstaw swoimi aniołami każdego, kto potrzebuje teraz Twojego słowa, niech przemówi ono do serca każdego, przynosząc życie i życie w obfitości. Niech Twoje słowo przyniesie odnowę, nadprzyrodzone spełnienie w życiu każdej osoby. Panie, dokonaj dzieła w naszym życiu w imieniu Jezusa. Paweł mówi dalej o powołaniu, powołaniu i całej pracy, której oczekuje od Boga, aby mógł pozostać i osiągnąć cel. Mówi, bracia, nie sądzę, że osiągnąłem, ale jedno czynię, zapominając o tym, co za mną, dążę do tego, co przede mną. Dokładnie o tym chcę dziś mówić. To, co powstrzymuje nas przed pójściem naprzód i życiem, to niezapominanie o tym, co było. Paweł mówi, że pierwszą rzeczą, jaką należy zrobić, to zapomnieć o przeszłości. Nie możesz wygrać w przyszłości, jeśli tkwisz w przeszłości. Wielu ludzi ma marzenia, cele, projekty od Boga w swoich rękach, ale tkwią w przeszłości, w społeczeństwie, które nie wyszło, w pieniądzach, których nie zdobyli, w pracy, która nie prosperowała, w związku, który się nie powiódł. Paweł mówi, zapominam o rzeczach z przeszłości, ponieważ one mi tylko przeszkadzają. Wróg odciąga naszą uwagę od teraźniejszości i więzi nas w przeszłości. Mamy trzy czasy: przeszły, teraźniejszy i przyszły. Bożym czasem jest teraźniejszość. Przyszłość należy do Boga, a przeszłość nie jest już użyteczna. Przeszłość, biblijnie mówiąc, w języku hebrajskim oznacza przejście, czyli przejście z jednej strony na drugą i złamanie prawa Chrystusa. Życie przeszłością oznacza porzucenie obecnego projektu Boga. Kiedy Jezus został przebity przez setnika na krzyżu, przeniósł prawo Starego Testamentu do Nowego wraz ze swoją krwią, wprowadzając nas w teraźniejszość. Jeśli więc chcesz iść naprzód, musisz zapomnieć o przeszłości. Używaj jej jedynie jako lekcji i przykładu na przyszłość. Wielu ludzi lubi mówić o tym, jak dobrzy byli w przeszłości, jak zostali wykorzystani przez Boga, jak byli bogaci.
To już nie ma znaczenia. Jesteśmy w łasce Chrystusa, żyjemy w teraźniejszości, aby podążać ku przyszłości, którą Bóg przygotował. Paweł mówi, zapominam o przeszłości i dążę do celu. Powinniśmy robić to samo. W następnym filmie porozmawiamy o tym, jak osiągnąć nasze cele. W pierwszym filmie mówiliśmy o byciu kompletnym i pełnym. W tym o zapominaniu o przeszłości, aby iść naprzód. A w następnym, jak dotrzeć do celu. Pozostańmy przy tym słowie i chwalmy Pana. Wtedy przyszedłeś, przybliżyłeś mnie, a każde pragnienie zostało zaspokojone w Twojej miłości. Nie ma nic, nic lepszego. Nie ma nic, nic lepszego. Nie ma nic, nic lepszego niż mój Bóg. Pozostań w pokoju naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niech łaska i słodkie pocieszenia Ducha Świętego będą z każdym z Was. Shalom Adonai. Do następnego filmu i nie zapomnij zasubskrybować. Przetłumaczono z deepl.com, wersja darmowa.